Cześć kochani, muszę walczyć z Godzillą, bo chcę zniszczyć całą Polskę.
Nie, nie, Richard. Nie przyjdą. Ransom, cholerny gnida.
Stop, Godzilla, nie możesz!
Nie przyjdzie na pewno. Przepraszam. Jesteśmy gotowi.
Idę po niego!
Będziemy zapraszać kolejnego
Stop, Godzilla! Zabijemy sekundę Godzilli!
Rozumiem, że skończycie przed wieczorkiem ku pamięci taty.
Ehm, co to są zwierzęta?
Zrobimy co w naszej mocy.
Nie! Zostaw! To jest nasz kolega!
Jak się trzymacie?
Zabić tego potwora! Ja muszę za Godzilli!
Trochę nudności. Choroba przedstawię.
Ej, Godzillo, tu jestem!
Telefon obecnie działa, oko funkcjonuje już ładnie.
Hmm.
Zeznania będziemy nagrywać dla ułatwienia.
Godzillo! Zombie jest. A!
Jest z nami Linda Whitley z domu Thrombey, córka Harlana Thrombeya.
To zombie! Zombiaki są! Please, please, nie podtoczę mnie.
Rozmawiamy o zdarzeniach, które miały miejsce w dniu śmierci tydzień temu, ósmego listopada.
A! A! Pomocy! Godzilla jest!
Zapraszamy do
Nie! Zaatakuje nasz budynek!
Dziękuję. To wiele da mi.
A! Druga Godzilla!
Tego wieczoru rodzina zgromadziła się na obchody osiemdziesiątych piątych urodzin pani ojca.
Co? Co to dzieje się? No nie.
Tak. Udało się?
Godzilla jest tuż złoty.
Poprzedzający Wspaniałe.
A my musimy mieć nowy kupić broń.
Był ktoś spoza rodziny?
Ale ile mam pieniędzy?
Fred, usuwał Miły, ale strasznie włochaty.
czterysta. A to pięćset.
Jak na mój porównanie z powłokami jego brata.
Co bomba? Ile kosztuje to?
Marta, opiekunka Harlana.
Mam bombę. A to?
Dobra, oddana dziewczyna.
Chyba też. A to?
Pochodzi z Ekwadoru.
Wezmę to.
I Łaneta.
To wszystko.
Babcia, mama Harlana. Cześć, prababciu.
Wystarczy i już.
Jego mama? To ile ona ma lat? Nie wiadomo.
Um, dodamy, dodam.
Pani syn Ransom również był tu. Tak, ale szybko wyszedł. Ransom, wychodzisz?
Um, no dobra. No, już walczymy. Za trzy minuty i już.
Wszyscy troje przyjechaliście razem? Nie.
To są Godzilli. Co teraz zrobimy?
Richard przyjechał wcześniej pomagać w organizacji przyjęcia. Razem z mężem macie agencję nieruchomości w Bostonie?
To są takie potwory.
To moja firma.
Jestem taki potwór, a to nasz przyjaciel Godzilla!
Sam wyglądał na jak ojciec.
Mamy inną umiejętności.
Mieliście swoje miejsce.
Godzilla może nas zaatakować.
Mieliśmy własny tajny sposób komunikacji.
Idziemy!
Z tatą nie było łatwo. Trzeba było umieć grać w gierkę.
Muhahaha! Zaraz zniszczymy całe miasto polskie!
Dokładnie
Niami, jami. Co tu mamy? Oby złoczyńców. O, świetnie.
Każdy podziwia swojego ojca, prawda?
A masz.
Nie wiem, a oni?
Ja mi zjadłem!
Zdecydowanie.
Wejdziemy do nich!
Nie wiem dlaczego.
Godzilla! Zjemy to wszystko drodze!
Ale żona ma rację. Zaczynał pisząc na zardzewiałej maszynie, a potem został najsłynniejszym oratorem dymnym wszechczasów.
Muhahaha! Widzicie? Godzilla jest mocna. Nic nie pokona na drodze.
Widać, że jego dzieci są równie ambitne.
Znieśmy bazę!
Rozmawiam z Waltem Thornberrym, synem Harlana. Kieruje pan wydawnictwem obecnie?
Chodź, chyba trafi mnie.
Tak, to moje, nasze, rodzinne wydawnictwo, które tata powierzył mnie.
Nie pozwolimy! Dobra, jesteśmy tutaj gry. Zwycięstwo Godzilla!
Wydano w trzydziestu językach. Sprzedano osiemdziesiąt milionów egzemplarzy.
Zwycięzca Godzilla to jest marna co wojny.
Wielka spuścizna. Jesteście fanem? Rzadko czytam beletrystykę. Ja jestem wielkim fanem. Niesamowite idee.
Ja lubię być.
Na przykład Tysiąc noży, Krowa i karabin.
Kto to będzie?
Skąd te pomysły?
O nie!
Tata mówił, że gotowe pomysły same wpadają mu do głowy.
Chcę obudzić Godzillę.
Po prostu.
Godzilli są niebezpieczne, bo są w jakiejś innej kraju, a my Polsce.
Mieszka pan w pobliżu? Przyjechaliście o tej samej porze? Około ósmej.
Atakować!
Moja żona Donna, moja opoka.
Mamy dużo pieniędzy, żeby wygrać w walce.
Nie, Donna sobie jest.
Tylko lepiej chronimy się, bo przejdę tędy.
Mój syn Jacob ma szesnaście lat. Niezwykle aktywny politycznie.
Może coś mi tu zauważy Godzilli.
Prawdziwy faszysta. Troll supremacjonista. Dzieci i internet, coś niesamowitego.
No dobra, jestem obok go tu.
Wieczór się udał?
Dobra! Start!
Wszyscy jesteśmy przyjaciółmi.
Strzelam!
Cieszyłem się, że spędzę z nim wieczór.
Jego to boli. A jak uderzy mocniej?
Będę obok niego. Jak myślę o naszych książkach, naszych sukcesach, wciąż czuję jego rękę na ramieniu.
Jeszcze! Nie da rady Godzilla nas powstrzymać! Godzillo, umieraj w tej chwili!
Gdy przykazuje mi cokolwiek. Jest z nami Johnny Thornberry, synowa Harlana.
Może pożegnać się, Godzillo!
Razem z żoną mojego syna Donna.
Ty nie jesteś z nami!
Mamy córkę Mary. Neil zmarł piętnaście lat temu.
Boże, to święty nie jest bezpieczna.
Pozostajecie w bliskich stosunkach?
A! Zniszczyła naszą murek! Nie, muszę ją powstrzymać!
Dla mnie wolność.
Jak mamy... A! Drugi Godzilla! Oglądajcie do końca odcinek, bo musimy walczyć Godzillą!
Równowaga przeciwieństw to kwintesencja Flani. Kwintesencja Flani.
O nie. A!
Ach tak, pani firma kosmetyczna. Przepraszam, wybaczam. Kosmetyczna, wypełniająca całe sfery życia.
Pożegnajcie naszą Polskę i po... Nie dajcie łapkę w górę odkryty.
Samowystarczalność to panowanie nad To istota Flani i Harlana.
Jeszcze zniszczymy całą Polskę!
Mamy ciężką pracę. Wiem, że czasami miał tendencję i zawsze chociaż wracamy do szkoły.